Czyli w tym momencie robimy krok, 2, 3, 4, raz, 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 2,
To jest moja pierwsza próba, więc trudności mam we wszystkim. Nigdy zawodowo nie zajmowałam się tańcem i przyznam, że również prywatnie rzadko tańczę, zwłaszcza w parach. Choć bardzo taniec mi się podoba i chętnie oglądam tancerzy, nie tylko tancerzy tego rodzaju tańców, ale na przykład uwielbiam balet i podziwiam tych wszystkich, którzy tak wspaniale wyginają swoje ciało.
I zwrot na dwa zgięte kolana. Tylko nie tak, nie tak, tylko to kolano odkręcone najlepiej jakby było. To musi być taka kocia pozycja. Bo jest to historia miłości opowiadająca tak jakby romans dwóch kochanków, tak? To właśnie do przedstawienia tego służą różne figury, wychylenia lub rozciągnięcia ciała właściwie w każdą stronę. Raz, dwa,
No mnie do tej doskonałości bardzo, bardzo, bardzo daleko, ale cieszę się, że mam okazję nauczyć się rumby, bo to niezwykły taniec. Powiem szczerze, że wcześniej wydawało mi się, że rumba to coś zupełnie innego. Kojarzyło mi się z takim szybkim rytmem. Okazuje się, że rumba przede wszystkim wymaga koncentracji, wymaga wielkiej gracji, zwłaszcza te wszystkie pozy, które się tam pojawiają. To naprawdę niezwykła sprawa.
4, raz, 2, 3, 4, dobrze plecami, dobrze idzie. 3, 4, raz, 2, 2, 3, 4, dobrze plecami, dobrze idzie. 3, 4, raz, 2, 4, raz.